Portugalska marynarka wojenna we współpracy z policją sądową przejęły ponad tysiąc sześćset kilogramów kokainy na łodzi żaglowej o długości około jedenastu metrów na Oceanie Atlantyckim niedaleko Wysp Azorów. Kokaina o łącznej wartości około sześćdziesięciu milionów euro pochodziła z Ameryki Południowej i miała być przewieziona do Europy.
Conseguiu-se localizar e interceptar uma eh, embarcação que fazia a travessia do Oceano Atlântico, vindo da América do Sul em direção à Europa, que foi interceptada ao largo, eh, em alto mar, ao largo do, do arquipélago do, dos Açores. Eh, seguiam três tripulantes, três homens, com nacionalidade do norte da, de, da Europa, e foi também localizada uma elevada quantidade de estupefacientes, de cocaína, eh, em concreto mil seiscentos e sessenta eh, quilos.
Niedawny raport unijnej Agencji do spraw Walki z Narkotykami ujawnił, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku konfiskaty kokainy w Europie osiągnęły rekordowy poziom siódmy rok z rzędu.